Siema, dziś pokażę wam, jak zrobić dobrą expiarkę na Endermanach. No, oh. Ja wam tu wkleję, co potrzebujemy. Nie, nie zapomnę, spokojnie. I tak. Pierw używamy dwóch staków liści. Idziemy gdzieś na krawędź, ja akurat tu wybrałem, bo tak. Bo why not? No i musimy zużyć wszystkich liści. Więc mi to chwilę zajmie. Ja wam to przyspieszę i się widzimy już, jak to wyłożę. Dobra. A jak już wybudowaliście, to potrzebujemy tego gładkiego kamienia. Możecie sobie też użyć zwykłego bruku, ale żeby było ładnie, ja zużyłem trochę czasu swojego. Dobra. Jak macie ostatni blok, to robicie 4 bloki od liści i to ma wyjść nam na 9 na 9 kwadrat taki. Więc tak, mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i teraz 5, 6, 7, 8, 9. Świetnie. Mamy zrobione. No i co teraz? Poczekajcie, mam tu skrzynię, mam leje. Dobra. Tutaj sobie robimy po dwa bloki do budówki i nam zostaje kwadrat 3 na 3, tak? Tak.
No, o kurczę. Teraz stawiamy tutaj leje. Uważajcie na to, jak stawiacie. Musicie naprawdę mocno uważać, ale dobra. Jak już mamy, skopujemy sobie te bloki tu. Hop. Ma nam powstać tak. Ja wam później pokażę fajną rzecz, jak to zrobić, żeby nie było wam tutaj zawalone perłami i tak dalej. Możecie sobie zostawić na przykład, nie wiem, skrzynkę, luz, ale uwierzcie mi, po 5 minutach, 10 macie tu tyle pereł, że to jest po prostu głowa mała i aż żal komentować. Super. Dobra. Teraz bierzemy te waniki, stawiamy na tych lejach i poczekajcie, dobra, tu jest. O. Mamy teraz półpłytki. Też możecie na przykład z bruku sobie wziąć, pełna dowolność, jak chodzi o te tutaj bloki. No i co? Stawiamy wokół tego. Następnie gdzie mam tu dirta? Kładziemy dwa dirta. Tak to jest. Chwila, poczekajcie. Mam laga mózgu. Dobra, tak. Raz, dwa, hyc. I kładziemy po bokach. I lecimy jakby obramówkę. Zróbcie sobie pierw obramówkę. Będzie wam o wiele, o wiele wygodniej. Zaufajcie mi. Później. Przynajmniej to jest, znaczy, zaufajcie mi. Ale możecie oczywiście zrobić po swojemu. Pełna dowolność. Ja nikogo do niczego nie zmuszam. Tu jest pełna dowolność. Dobra. Pamiętajcie, musicie zostawić tutaj ten kwadrat 3 na 3, ponieważ tu będą spadać endermany. Więc jak mamy już Tak zrobione. Lecimy dalej. A dywaniki będę potrzebować. Jak dywaniki kładziemy? Kładziemy jednego i na nim drugi. No i tak musimy oblecieć całe. Prócz tutaj takiej obramówki. Ja wam to zaznaczę. Tak. Tak ma to wyglądać. Że tutaj zostawiacie. Tu całe to zostawiacie. Później się dowiecie dlaczego. W następnym kroku już nawet. Więc ja wiem, gdzieś się śmiał, jak zaraz mi na przykład nie wystarczy. A, nie, wystarczyło. Dobra. Kładziemy dwa dirta na jako bloki i klikamy, stawiamy blok. Robimy... Kurczę, to nie powinno być. Dobra. Bo dirt to jest nasz pomocniczy blok. I to jest nasz pierwszy ring. No. Ring w sensie, że kółko. No, Boże, taki kwadrat z pustym środkiem. To jest nasz pierwszy. Potrzebujemy takich 13. Więc ja to robię i się słyszymy, jak wybuduję już.
Okej, jak już skończyliście budować, to robicie jeszcze dodatkowy blok w górę tutaj i od każdego bloku budujecie 13, czyli łącznie ma być u was 14. W każdym, o tutaj, w tą stronę 13, w tą stronę 13, w tą stronę 13 i w tą stronę też 13. I tak każdą stronę budujemy. Jezu, przestałem liczyć. 3, 6, 7, 8, 13. Kolejne 13 mamy. I teraz wypełniamy tutaj wokół tego kwadrata, co nam został. Więc trochę wam to zajmie, ale uwierzcie, jest warto. Tyle levela się tam zdobywa. Od razu mogę wam zdradzić, że chciałbym nawet zrobić chyba, gdzie będę 24 godziny na tym trybie. Boże, na tej ekspiarce. I zobaczymy, który level po 24 godzinach mi się uda wbić. O proszę, już pierwszego gościa mamy. Ale hotel otwarty za kilka minut, spokojnie. W kolejce się proszę ustawić. O Jezu, ile tu już ich jest. Halo. Hotel otwarty będzie za, naprawdę. Ile to zajmie? Poczekajcie. A nie, pieprzacie się buciorami tu.
Dobra, jak już macie zbudowany cały ten obszar, bierzecie klapy, obojętnie jakie, naprawdę, i kładziecie sobie tutaj, żeby środek był pusty. Dlaczego to działa? Dlatego, że potwory myślą, że otwarta klapa, znaczy no, no tak, otwarta klapa uznają jako blok i one tam spadają. I już widzicie, ile tam już spadło. Więc klapy. Dobre mordki z was. Przerąbałem w mikrofon, przepraszam was. Dobre mordki z was. Nie zmieniajcie się. No i oczywiście, no nie będziemy tak czekać, jak one same spadną. Musimy to trochę ulepszyć. Więc no. 3 bloki do góry. Bierzemy łańcuch. Na to kładziemy dywan. O. I obok na to... O Boże. Jak to się zrobiło, halo. O. Potrzebujemy takiego ala schronu, jakby to ująć. Dlaczego? Już wam tłumaczę. Teraz będziemy potrzebować Endermite'a. Więc musicie sobie nazwać name taga. Ale to tam chwila, jeden level. A level taki, jaki tu będzie z wami, to... Dobra. I od razu was informuję, że jak tu jest... Chwila, o. Jak tu jest łańcuch, tutaj stawiacie tory. I tak. Musimy Endermite'a zdobyć. O, mamy. Zdejmijcie tormsy. Od razu wam mówię. O, mamy. Super. Super. Super, mamy.
Szybko poszło, bo czasami to trzeba kilka staków. Dobra, czy to na pewno jest tu? O, widzicie? To już jak się rzucają. Patrzcie, patrzcie, patrzcie to. Patrzcie to. <laughs> Ojejku, ale to no... Ja przepraszam, ale ja się tak po prostu stresuję już to robiąc. No spokojnie. Można sobie już zniszczyć tutaj dirt. <gasps> Oła! To nie miało tak wyglądać. No. I teraz, jak macie tego endermita i rozwalacie tą ziemię, nic się nie powinno stać, więc na luzie. Możecie sobie założyć, jak macie jakieś tormsy. I tak profilaktycznie, nie mówię, że musicie, ale profilaktycznie połóżcie sobie to po prostu dywan. Dobra. Subcio. Zniszczcie tutaj bloki, które pozostawiały nam wasze endermany. I po co jest woda? Żeby sobie spaść. Jakby możecie sobie zostawić, żeby tam wejść. Na spokojnie. Nic się nie stanie, jak zostawicie. No i co? Expiarka gotowa. Od razu was informuję. Wyłączcie sobie dźwięki, wyłączcie sobie jakieś ultra ustawienia. Dajcie na najniższe, żeby wam kompa nie zlagowało. No i co? Cieszcie się. A co do pozbywania się automatycznie tych nieszczęsnych jakże pereł. Powiem tak. Potrzebujemy wiadro wody. Będzie nam sprzymierzeńcem. Chociaż powinienem dolecieć.
Nie, nie dolecę. Wrócę tu zaraz. To wy weźcie sobie wodę. Mi już się tu udało. Jest subcio. I tak. Bierzecie. Jak pod dobrym kątem. O. Tak się wam uda zrobić. Bierzecie podaj... <gasps> O nie. No. Dobra. No wy sobie jaja robicie, no. O. Wpadnij. Chodź tu! Chodź tu. Ja tu wrócę. Dobra. Już udało mi się postawić. Co teraz? Co teraz? Co teraz? Co teraz? Niszczycie dirta pod tym. I stawiacie leje. Teraz na tych podajnikach stawiacie hyc, hyc, hyc. I sobie rozwalacie tutaj kawałek. I o. Proszę bardzo. Działa nam automatyczne wywalanie tych pereł. Nie potrzebujemy, wywalamy. Swoją farmą. Ja wam dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, nocy. Zachęcam was do zasubskrybowania, komentowania, lajkowania. My się widzimy w następnych odcinkach. Do następnego. Trzymajcie się. No i pa pa!